Kasia, wielkie gratulacje, udało ci się wygrać siedemnastą edycję programu Twoja twarz brzmi znajomo. Co czułaś?
Dobrze powiedziałeś, udało mi się wygrać, naprawdę, bo e,
Udało się, udało się. Co czułaś chwilę przed ogłoszeniem werdyktu?
<laughs> szczerze mówiąc, e, zastanawiałam się, komu jeszcze nikt nie podziękował. <laughs> I zastanawiam się, kto, ko, czyje nazwisko jeszcze nie padło, bo naprawdę jestem pełna podziwu tych, dla tych mrówek, które te prac, pracują dookoła i e, no, naprawdę myśl, myślę, że każdy ucieszyłby się z takich indywidualnych podziękowań, dlatego skupiłam się na tym i nie myślałam, wiesz, ja mam ten guzik z rywalizacją mega wyłączony i ja... Przepraszam, ale ta peruka. Ja nie aspirowałam do jakiegoś podium.
Nie słychać cię.
A ja, przepraszam, ja, <laughs> ja nie aspirowałam do jakiegoś podium i e, no, bawiłam się po prostu dobrze i mimo, że miałam warsztat wokalny, dobra, wszystko fajnie, no to e, takiego hardkoru w życiu nie przeżyłam i teraz wszystkie rzeczy, które się zdarzą na scenie, e, jakby nieprzewidziane, no to <laughs> staną się po prostu jakimś małym piekusiem w porównaniu do tego, co tu się wydarzyło. Bo wiesz, masz, nie masz oczu, nie masz zębów własnych, nie masz włosów, nie masz twarzy, pozostaje ci tylko twoje własne spojrzenie, mega niekomfortowy strój i weź w tym, zaśpiewaj najlepiej jak umiesz, ci to pójdzie na, na całą Polskę, gdzie e, zapamiętywanie tekstu jest ciężkie, <laughs> zwłaszcza po angielsku, gdzie ja mam ruski akcent. Nie, nie, zmierzyłam się naprawdę z wieloma trudnościami, e, zwłaszcza z brakiem, z brakiem podzielności uwagi, bo to było to trudne. No i jakie było pytanie?
To zadam ci kolejne. Kasia, nagięłaś trochę regulamin programu. Dlaczego zdecydowałaś się podzielić nagrodą z Kasią?
Bo ważne, że potrafisz widzieć dobro.
Mhm, okej. A to był spontan?
Ale nie, <laughs> nie, nie, to był tak, to był absolutny spontan. E, wiesz, pewnie nie jest ci obce zdanie, że jak dzielisz się dobrem, to ono się mnoży i tak dalej, i tak dalej. I postanowiłam wysłać moją e, połowę kwoty w jedno miejsce na ziemi, Kasia wyśle w drugie miejsce na ziemi. Gdybym mogła, to bym obdzieliła na każdego, bo każdy miał swój ważny, ważny cel i każdy tak samo waż, jakby wydreptywał sobie ten cel i każdy tak bardzo pracował na to. Gdybym mogła, to bym się podzieliła, ale po prostu była Kasia, ten, myślę, naprawdę niewielki punkt przewagi, no bo Kasia po prostu rozwaliła system w ostatnich odcinkach i była też moją faworytką, szczerze mówiąc. Patrzyłam na nią z wielkim podziwiem, przecież to jest aktorka, a, a, a zawstydziła nie, nie jedną polską wokalistkę tymi wykonami. Nie każdy by się nawet w ogóle pokusił o ten repertuar. A Kacha jest taka tak fajnie, bezczelnie odważna, bezczelnie pracowita.
<laughs>
<laughs> I, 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 i uznałam, że po prostu obie zasłużyłyśmy na to, żeby wysłać to dobro w każde miejsce na świecie.
Program się skończył, tym się, czym się teraz zajmiesz?
Bo no nie wiem, garami.
<laughs> Garami? Wracasz do garów? O, super, ekstra.
<laughs> Szczerze mówiąc, mm, szczerze mówiąc, wykorzystałam czas w Warszawie jakby w stu
Rodzina się ucieszy.
Tylko powiedzieć, że to nie jest prawdziwa Adele, ona tylko tak ładnie śpiewa.
pięćdziesięciu procentach.
Ja wiem, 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 wiem.
Hello!
<laughs>
<laughs>
No to do garu?
<laughs> Nie, wykorzystałam czas w Warszawie e, maksymalnie, nawiązałam e, z powrotem bardzo fajne relacje towarzyskie, e, nawiązałam współpracę z producentami, e, o których marzyłam i pracowałam, na, e, no, pro, pracowałam nad piosenkami na tak zwanym żywym organizmie, czyli po prostu, wiesz, nie wysyłkowo, nie z Poznania, Warszawa, coś tam, dojeżdżanie, tylko po prostu tu byłam na każde, na każde zawołanie i zrobiliśmy trzy piosenki. Nie wiem, czy uda się w najbliższym czasie je mm, opublikować, natomiast, bo to wiadomo, to jest szereg przygotowań na do, aż do premiery, natomiast na pewno ruszę z kopyta w nasz, następnym roku. Mam nadzieję, że ten program jeszcze pokłosiem e, pozwoli mi na szerszą promocję nowych piosenek, więc nie zmarnowałam czasu. Myślę, że mam trzy nowe, naprawdę iste piosenki.
No to czekamy. Dziękuję ci bardzo i do zobaczenia.
Dziękuję, pozdrawiam Pomponik.